Witamy kolejnego dnia wyprawy. Idziemy na Poonhill o nieludzkiej porze, tak wcześnie rano. Nic nie widać, bo jeszcze ćma. Idziemy na wschód słońca. I nie wiemy, gdzie ta droga. Gdzie ta droga? E, no i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tłum Japończyków i no będziemy czekać na wschód słońca. Zaraz się chyba zacznie wschód słońca. Podziwiamy, podziwiamy, ale tu oprócz wschodu słońca, no widać, widać Daulaghiri, tam Annapurnę, Machapuchare, ale oprócz wschodu słońca to tu można podziwiać milion pięćset japońskich turystów, no i paru z Polski turystów też. No, ale i tak to tu wygląda. Aguś, co powiesz? Jak podoba ci się?
Wiem. Podoba mi się.
No.
I, po, i Polki są.
No.
O, tam się odsłaniają kolejne widoki.
No.
No, nagle się pojawia trzeci wymiar w tych górach.
No. No. Zeszliśmy z Poonhill. Było spoko. Dużo ludzi, ale spoko.
Tak.
No i śniadanko mamy. Ja mam zapiekankę jakąś ziemniaczaną z jajkami na górze.
A ja mam spring rollsy. To są w takim cieście jakimś.
To to.
I ziemniaczki, to co Adam wczoraj jadł. Ja Adam podejrzewam, że mi troszkę pomoże.
I, i mamy miód do ginger lemon.
Dobrze. I spróbuj, co to jest w ogóle. Co ty tam masz?
No coś dobrego, no, no jak to coś. Mm.
Jajeczko sadzone. To się nazywa roasty. Czy to jest taka zapiekanka?
Chyba ziemniaczana. Mm. Tak.
Coś jak placek ziemniaczany.
O, ty lubisz?
Taki, no, bardzo lubię. Także luzik, bardzo dobre.
No.
No.
A jeszcze zobaczcie, czy tutaj widać? My troszeczkę tak oczami to widzimy, że tam kawałek Annapurny widać. Ale nie wiem, czy to jest w ujęciu kamery. Rano na wschodzie słońca była piękna widoczność, a teraz znowu jest tak sobie.
No.
No. I co? Yy, będziemy jeszcze, będziemy jeszcze decydować, co dalej robimy.
Resztę z drogi. Jeszcze z drogi, nie? No. Co dalej robimy? Jak się czujesz?
Dobrze, bo mam portera.
Dobrze. Aha, masz portera. To super. No.
Ale idę z nogi na nogę, wolno. Adam niesie mój plecak, więc jest okej. Yy, dzisiaj tak sprawdziłam, że nocleg będziemy mieć troszeczkę niżej niż do tej pory, więc dobrze. No i
Tylko trzeba wyjść wyżej najpierw.
no, trzeba na początku się wdrapać na trzy tysiące, ale robimy to naprawdę z nogi na nogę, mamy na to cały dzień. Eee, nie tak jak rano, żeby zdążyć na wschód słońca, więc myślę, że będzie ok. A na wschodzie byliśmy tam.
Tam byliśmy. Tam.
Tak.
Tam.
A dzisiaj mamy znowu szlaki przez przepiękne lasy kwitnące. No, a ty, Adaśko, jak się czujesz? Jak ci?
No ja tam... Dobrze, dobrze. Trochę żem se obdarł tu z boku, ale kompida założyłem, jakoś to tam...
Mhm.
Jakoś to tam damy radę, nie? Z tym przewalczymy.
Mhm.
Zęby się zaciśnie i się pójdzie, nie?
Aha.
No. No.
A potem ci baba będzie stawy skroniowo-żuchwowe rozluźniać.
Aha, no. No, no, no pewnie.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko, no.
No dobrze. Tak to wygląda.
No.
Zobaczymy, ile dzisiaj ujdziemy, nie?
No.
No. Na dwa sześćset powinniśmy zejść, to będzie, ale...
Najważniejsze, żeby nam, najważniejsze, żeby nam hajsów ten e, starczyło.
No. A powiedz, jak liczyliśmy pieniądze.
Aha, bo jak żeśmy wymienili dolce w banku, to dostaliśmy cztery takie grube kubki tych banknotów. I takie grube zbitki.
Takie grube zwitki.
No i nie chciało się nam tego liczyć.
Mm.
I do tej pory To mieliśmy ile kubki ubyło. W ogóle żeśmy tego nie liczyli, tylko ile kubki ubyło.
No. Ja mówię, Adam, ale na ile nam starczy tych pieniędzy? Jeszcze jest grubo.
<laughs> No, dopiero wczoraj żeśmy policzyli.
<laughs>
I jak na góry nam starczy, później będzie trzeba, później trzeba będzie gdzieś tam jakiś bankomat albo bank, no, no jakiś bankomat, coś dobrać, no ale
Policzyli, no. No. Pokażę coś dobrać. Ale metoda liczenia pieniędzy na grubość kupek najlepsza.
na grubość kupek to najlepsze było.
<laughs> No, okej.
No. Okay.
Namaste, hello. Where are you going?
We are going Tadapani today.
Oh, we also. <laughs> See you soon.
Okay.
O, popatrzcie, jak tu pięknie. Ostatnio dużo się mówi o, e, o kobiecości, o kobiecej mocy, powrocie do kobiecej mocy. E, no i to miejsce jest jakieś niezwykłe. Ja tak to tylko zostawię, że jeśli e, ktoś organizuje jakieś warsztaty e, takie kobiece, to uważam, że nie ma lepszego miejsca na to niż las, e, w którym teraz jesteśmy. Kwitnący las rododendronów. To naprawdę jest jakieś niezwykłe to miejsce. Jest jakieś magiczne, tajemnicze, pachnące. No i rzeczywiście po jednym dniu w lesie z rododendronami już nawet nie noszę plecaka. <laughs> Tylko hop mi nosi plecak. <laughs> Nie no, żartuję. Ale jest tu absolutnie przepięknie i jeśli istnieje coś takiego jak miejsca mocy, to na pewno to jest jedno z nich.
Witajcie, Beskidomaniacy! Znowu zdobyliśmy coś. Cośmy to zdobyli. Tu jest napisane, bo ja to nie wiem, czy dobrze przeczytam. To żeśmy zdobyli. Wysokość trzysta sześćdziesiąt pięć metrów. E, Jarzem wraz z dwoma plecakami. Czuję moc, no, co by nie było. Jestem jeszcze nie taki stary, na jakiego wyglądam. Daję radę. Tutaj jak szerpa.
Dokładnie.
No, jak szerpy, nawet szerpy mi tak zazdroszczą, że tak noszę.
Tak.
No.
Tak, tak. No, szerpy się patrzą.
Szerpy się patrzą.
Szerpy się patrzą na ciebie.
Już na szerpę z Jeleśni i Sopotni. No.
<laughs> Okej. To co, Szerpo?
Okej, je, je, idziemy dalej.
Idziemy dalej czy przystajemy? Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Jeszcze kawałek tam chyba może będzie przewyższenia, potem już tylko w dół.
No. W dół.
Jedyny minus jest taki, że jak Adam idzie, to za bardzo widzi, co ma pod nogami.
I przepaduje.
<laughs> Co jednak jest umiejętnością, która się przydaje w górach, żeby widzieć, gdzie się idzie. Ale on uruchamia jakiś swój szósty zmysł, czy tam siódmy i idzie dalej. No.
Tak, tak jak sobie idziemy przez ten las, to żeśmy sobie wymyślili e, zmianę planów, nie?
Tak.
Trochę.
Co chcemy w życiu robić?
Co chcemy w życiu robić?
<laughs> Przez najbliższy tydzień.
Tak.
<laughs> W każdym razie początkowo mieliśmy, e, mieliśmy takie, no, taką zajawkę, żeby iść na, e, iść do bazy pod Annapurną. Mm. No a teraz, teraz rzeczywiście to tak to się zadziało, jak się zadziało, że dzisiaj, e, dzisiaj znowu miałam jakieś tam trudności z oddychaniem i, i oczywiście jak to w życiu bywa, czasami w momencie, kiedy trochę zaczęłam panikować, że co ja tak naprawdę robię, że może coś poważnego mi się stanie, e, to, to spotkałam polską panią doktor, e, którą bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam zresztą te Polki, które spotkaliśmy. Bardzo sympatyczna ekipa.
Po drodze pozdrawiamy serdecznie.
E, chyba większość była z Wielkopolski właśnie.
Tak.
E, no i, i dostałam leki. E, leki na chorobę wysokościową. No i też e, Adam niósł mój plecak. No i teraz stwierdzam, że po prostu nie będziemy e, cisnąć, czy tam spinać pośladów, czy tam zaciskać zębów, czy tam nie wiem czego jeszcze, tylko po prostu e, pochodzimy sobie w takich właśnie fajnych miejscach dżunglowatych nisko.
Cisnąć na siłę.
Będziemy powoli obniżać wysokość. E, I kto wie, może tak sobie tak dżunglowato zejdziemy w kierunku e, Pokhary, gdzie też, e, gdzie też co? E, można wyhaczyć e, rafting na rzece Kali Gandaki.
No, spróbujemy, zobaczymy, czy nas będzie na niego stać, nie? Po pierwsze.
Tak, zobaczymy, czy nas będzie stać. E, jak to, jak to tam w ogóle wyjdzie, skąd dokąd. Ale plan jest taki, żeby po prostu e, have fun i mieć czas na, na chodzenie i e, takie wałęsanie się po tych, po tych pięknych lasach.
No, coś innego. No. No.
To jest cudowny plan.
No, a, a do, bez, do Basecampu pod Annapurną na pewno jeszcze tu wrócimy, bo, bo y, jak i ja, jak i Aga Stwierdzamy, że to nie jest nasz ostatni raz w Nepalu, że tu będziemy jeszcze nie raz. I no bo nam się tak podoba.
No, jest mega.
No i pewnie, pewnie będzie okazja.
Tak, mamy nadzieję.
No, mamy nadzieję w każdym bądź razie. No.
No.
Nabyliśmy bardzo duże doświadczenie, nie? Podczas tego, tego, tego trekkingu tu.
Tak.
Wiemy, co trzeba zmienić, żeby yy, na takie długie dystansy, co trzeba zabrać ze sobą, czy co nie, niepotrzebnie zabraliśmy i takie, takie różne rzeczy, żeby...
No. Mhm. Być może gdzie rzeczywiście za ostro zaplanowaliśmy trasę, jak dla mnie, bo tam dla Adama luzik, ale <laughs> jak dla mnie, no. No i tyle. Fajnie jest.
No,
Naprawdę yy, te drzewa no, na bank mają jakieś, jakieś moce lecznicze. To ja się tu dobrze, w dobrym miejscu znalazłam. I Adaśko też, co nie?
no, no. Idziemy przez taki las, ten rododendronów, są takie szkarpy, urwiska, no i tak się zastanawiam, bo yy, czy tu gdzieś nie żyją właśnie te pszczoły himalajskie, takie co te wielkie, co robią ten, coś tu bzyczy.
Bo coś tu bzyczy tak. Taki konkretnie, taki na ucho taki szerszeniek, nie?
No, ale, ale tak się, no, ale, ale się zastanawiamy, czy tu właśnie gdzieś nie żyją e, te, które robią ten matchany, ten, ten halucynogenny, nie?
No.
E, ten e, z rododendronów, nie? Mają pożytek z tych rododendronów, one to zbierają gdzieś. No całkiem możliwe, że tu gdzieś żyją na tych... Ten co film był, nie? O tych łowcach miodu.
No, no może nie wszyscy słyszeli, ale na YouTubie jest taki fajny film o łowcach miodu i tam rzeczywiście pokazują, jak, jak tutaj Nepalczycy zbierają, wybierają taki ten szalony miód, który no, ma różne te właściwości swoje podobno.
No. No to. No.
Wystarczy łyżka, bo więcej to już można trochę przeholować.
Nie. No.
Mamy tu jednego śmiałka, który interesuje się pszczelarstwem i marzy mu się taki miód honey.
No. No właśnie, jak będzie gdzieś do kupienia, albo ten, albo do dostania tu gdzieś, no to z przyjemnością bym spróbował.
No ja nie wiem, nie wiem <laughs> jeszcze do końca.
No.
E,
Jak to działa taki miód.
dokładnie, co to on robi.
No.
E, na filmiku było, że albo ktoś wymiotuje, albo, albo że ktoś ma śmiechawę. <laughs> Nie?
No. No, no.
No. Ale kto wie.
Ale kto wie.
Zobaczymy. Fajnie by było na pewno zobaczyć takie pszczoły albo takich pszczelarzy w akcji. To by było super.
No.
E, Tak na żywo to zobaczyć.
No.
A kiedy oni mogą zbierać ten miód? Pewnie już jak przekwitną, nie?
Nie wiem, no wiesz co, no, no teraz jest pożytek. Pewnie, no, pewnie jak przekwitną, no.
No. Gdzieś tak za dwa tygodnie, miesiąc, nie?
No, pewnie miesiąc. No, pewnie mają jakieś swoje okresy.
No. Mm.
No, tak idę i tak patrzę, może gdzieś gniazdo zobaczę takie. Na razie nic.
No, ale jest tu zjawiskowo. I też co trzeba przyznać, po tej stronie, tu mam wrażenie od Tadapani, zupełnie inaczej się idzie pod kątem tego, że nie ma śmieci, nie?
No.
Adaśko, jest tak naprawdę ten rejon nazywają Sanctuary, czyli Sanctuary, czyli Sanktuarium Annapurna. I rzeczywiście tutaj jest dużo większa dbałość o to, żeby, żeby było czysto i nie ma takiego wszędzie walającego się plastiku, jak wcześniej widzieliśmy na przykład między Besisahar a Chame, nie? Kiedy to było bardzo, bardzo takie rażące w oczy i takie, no przykre, nie?
No, przykre.
No dobra, to idziemy dalej wypatrywać. Mamy piętnastą trzydzieści. Właśnie sobie wciągnęliśmy zupkę czosnkową i idziemy w kierunku Tadapani. Wcześniej było Tatopani, a tu Tadapani. I mijamy właśnie taką niesamowitą jakąś dżunglę. Takie bardzo, bardzo takie, bym powiedziała, na sterydach te rododendrony, nie?
No.
Adaśko, fajnie to wygląda.
No.
No jeszcze się okazało, że może być nawet z dwie godziny marszu, ale pójdziemy swoim tempem i mamy plan, żeby jutro nie ustawiać budzika. Wow. No mega.
No.
No i co? To by było...
Czy Adam zapamiętał nazwę miejscowości, gdzie jesteśmy?
Zapamiętałem, Tadapani. Tadapani to znaczy, że ta wioska była kiedyś daleko od wody. I, i do, no, wiadrami nosić na głowie i ten, i to w ogóle to na takich zboczach jest ta wioska, nie?
Musieli tu z wiaderami nosić na głowie.
To się weszło, nie?
Tak. Widać stąd na pewno Machapuchare, czyli tą świętą górę.
No. No.
Yy, nie?
No, no.
Nepa- Nepalczyków.
I ten, ale teraz do, do, doprowadzili takimi rurami, takimi, takie rury są jakby zamurowane w takich kamieniach, nie?
Widzieliśmy po drodze taki ala wodociąg jakby był.
No jakby wodociąg, nie?
Te, taka szumio, szumiące kamienie.
Gdzie takie, no i ten, i jest tu wody dość.
Fajnie to wyglądało. No.
No jesteśmy w takim, takim hosteliku, co tu jest dużo trekkersów, nie? Bo to jest dość, dość, no taki, bo tu się takie, no, bo tu się takie szlaki przecinają, nie?
Tak, jest dużo, tak. Dużo trekkersów, jest taka jedna babcia, która wszystko ogarnia. Tak, tych, oso- tych osób, które idą na A B C, albo tych, którzy tak jak ja, tak jak ja i Adam, że sobie po prostu będziemy tak brykać po dżungli.
Teraz brykać po dżungli, bo no, bo, bo odpuściliśmy spręż. Odpuściliśmy spręż i, i sobie tam gdzieś jutro będziemy szukać małp i różnych dziwnych rzeczy, co tu
Tak. Ale pl- plus jest taki, że im niżej schodzimy, tym większa szansa, że spotkamy banany, małpy
małpy.
i co tam jeszcze.
No i no i zobaczymy.
No i zobaczymy. No i Adam będzie pytał o ten Mudhoney.
No, będzie ten, może tej babci spytamy.
No.
No, pytaliśmy dzisiaj tej jednej przewodniczki, ale no tej, co szła z tym Włochem.
Tak, tak, tak.
No, ale powiedziała, że jest tu gdzieś do dostania, tylko trzeba pytać ludzi.
Tak. Trzeba pytać.
No. No dobra.
No zobaczymy, co to wyjdzie.
No, dobra.
No, w każdym razie zapowiada się jutro ciekawy dzień. No.
Dobra, widzę, że nas tu wszyscy już obserwują, jak gadamy do kamery. To trzymajcie się do jutra. Trzymajcie się do jutra, do jutro kolejne przygody. Cześć.
Cześć.